Dzień dobry, czwartek, dwudziestego siódmego czerwca, Codziennik Polonijny, Jan Wichrowski. A w programie historyczna wystawa w Parku Paderewskiego. Smutny koniec Ontario Place. Związki zawodowe rzucają wyzwanie Donaldowi Tuskowi. W dniu sadzenia dębów katyńskich kilku entuzjastów historii na czele z panem Romanem Baranieckim zorganizowało bardzo ciekawą wystawę w jednym z pawilonów w Parku Paderewskiego. Poprosiłem pana Romana, by nas po tej wystawie oprowadził. To niezwykła wystawa. Pasja, z jaką Polacy zbierają stare dokumenty, docierają do nieznanych wcześniej historycznych wydarzeń, budzi szacunek i podziw. Jednym z najbardziej aktywnych polonijnych historyków jest pan Roman Baraniecki, który na swym koncie ma już kilka głośnych wystaw historycznych w kanadyjskich bibliotekach.
Autorów jest dwóch. Z jednej strony jest to Muzeum imienia Bolesława Orlińskiego, mieszczące się w Wawel Villa, w Domu Seniora w Mississaudze. I tę wystawę, która tutaj jest zaprezentowana, te piękne wiszące plansze, to jest wystawa, która została nam użyczona przez pana Jerzego Kowalczyka, kuratora tego muzeum. Wszystkich zapraszam zresztą do odwiedzania muzeum, bo tam są wspaniałe zbiory, tam są materiały dotyczące właśnie znakomitego polskiego pilota, który pierwszy z Europy przeleciał do Japonii i został odznaczony w dwudziestym czwartym roku przez, przez Rosję z Europy i został odznaczony orderem Wschodzącego Słońca jako pierwszy, jak się dowiedzieliśmy od pana Jerzego Kowalczyka, oficer zachodnioeuropejski. Są tam materiały dotyczące historii drugiego Korpusu, w Brygady Pancernej Maczka, Powstania Warszawskiego. Naprawdę jest wspaniała biblioteka, z której wszyscy powinni korzystać. To są materiały, z których ja dopiero odkrywam tę bibliotekę i, i dzięki niej możemy, możemy prowadzić swoje w sumie badania historyczne. Drugą część tej wystawy to jest wystawa ze zbiorów prywatnych, głównie z kolekcji Macieja i Romana Baranieckich. Są to archiwalne dokumenty, jak chociażby egzemplarze. To są, to są skany, ale ja mam oryginały, nawet przy sobie, ale nie wystawiłem jeszcze. To są, to są Komsomolska Prawda z dwudziestego ósmego września, to jest przedstawiająca przyjazd Joachima von Ribbentropa do Moskwy na, na rozmowy, prawda, dwudziestego trzeciego, już kończące rozmowy W układ sowiecko-rosyjski po napaści na Polskę. Tu jest, tu jest w Komsomolskaja Prawda z dwudziestego dziewiątego września. Jest tutaj zamieszczony tekst układu o przyjaźni i granicach między Związkiem Radzieckim i Niemcami. Jest również mapa rozbioru Polski. Tutaj jest bardzo ciekawy artykuł, Odważni tankisty, odważni czołgiści. On jest przetłumaczony. Zresztą w Kalejdoskopie wydrukowałem artykuł z tekstem tego. Tutaj właśnie Rosjanie chełpią się strasznie pogromem polskiego wojska, a jednocześnie nazywają polskich żołnierzy broniących Wilna bandytami w kilku miejscach. Tak, w tej, w tym, w tym właśnie, nieprzypadkowo to była propagandowa gazeta w największym nakładzie w Rosji, w, ukazał się ten artykuł. A tutaj jeszcze jest inna strona tej gazety. Nie chodzić panam po naszej ziemi, tak, nie, nie będą pany chodzić po naszej ziemi. Radosne dni w siołach zachodniej Białorusi i zachodniej Ukrainy. Okolicznościowe artykuły. W jednej z tych gazet wspomnienie o upadku Warszawy, które światowe agencje odnotowały tłustym drukiem na pierwszych stronach. Tutaj jest zamieszczone w bardzo takim małym drukiem, nie mogę teraz tego znaleźć. To jest magazyn niemiecki, który wyszedł w ostatnim dniu pokoju, to jest Illustrierter Beobachter i zamieścił fotoreportaż z właśnie z wizyty, czy wy, wydany trzydziestego pierwszego sierpnia w czwartek tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i zamieścił fotoreportaż między innymi z wizyty, z podpisania układu dwudziestego trzeciego sierpnia trzydziestego dziewiątego roku, układu Ribbentrop-Mołotow, znany. Na, na okładce jest uśmiechnięty Józef Stalin, radosny, von Ribbentrop. I podpis pod zdjęciem jest bardzo proroczy. Nie wiem, czy, czy redakcja już wiedziała, o co chodzi, ale historyczne godziny, które zmieniły historię Europy. Rzeczywiście mieli rację. Tutaj to jest ten foto, fotoreportaż. Tu są wyłożone książki, które, które zbieraliśmy. Układ z Niemcami nie obowiązywał, więc oddali polskie to, co niemieckie było, prawda? Ale zostawili sobie cały czas to, co mieli swoje. To jest czterdziesty trzeci rok, tu jest Łomża na przykład, Augustów, Suwałki tutaj są tutaj, już, już po stronie rosyjskiej. Zresztą do dzisiaj niektórzy politycy białoruscy uważają, że Stalin popełnił nie tyle nawet błąd, ile nie miał prawa oddawać Suwalszczyzny i, i rejonu Białegostoku Polsce, że to była jego decyzja niekonsultowana z parlamentem białoruskim i że są to ziemie białoruskie, chociaż wiadomo było i Stalin też wiedział, że w momencie zaboru, że na tych ziemiach osiemdziesiąt pięć procent, właściwie dziewięćdziesiąt procent ludności było ludności polskiej, etnicznie polskiej. I dlatego właśnie tu na, w Białymstoku wychodziła tylko jedyne polskojęzyczne pismo, oprócz Lwowa, Wolna Praca.
Nie mam wątpliwości, że pan Roman pokaże swoje nowe zdobycze kanadyjskiej publiczności. To ważne, by choć część z nich orientowała się w polskiej historii. Może wtedy będzie mniej kłamstw o polskich obozach koncentracyjnych w kanadyjskich mediach. To miejsce kiedyś tętniło życiem i zabawami. Sam chodziłem tam z małymi jeszcze dziećmi, bo Ontario Place było nie lada atrakcją. Co powstanie w miejscu zamkniętego na cztery spusty parku rozrywki? Wciąż nie wiadomo.
It was a dream that we all had, and this dream, unfortunately, got muddled up over the years. Ontario Place should be what it was, a place for people to be and where everybody in Toronto has a good time, and something that we feel is us.
For those of us who didn't have cottages or didn't go on, uh, on vacations in the summertime, uh, Ontario Place sort of served that purpose. It was, it was that, the Toronto Island, the Leslie Street Spit. This was our backyard, and I think that it's that way for a lot of Torontonians.
Był backyard dla Torontończyków, którzy nie mieli własnych ogródków przydomowych, już nie mają w zasięgu ręki podobnego miejsca. Do powstałego w latach siedemdziesiątych Ontario Place przychodziły rocznie ponad dwa miliony ludzi. W ostatnich latach było ich tylko trzysta tysięcy. Park przestał na siebie zarabiać, rząd nie chciał do niego dokładać i teraz zarasta chwastami. Obiecywano jego przebudowę. Zbierali się architekci, specjaliści od rozrywki, socjolodzy, działacze, politycy i zwykli mieszkańcy. Snuto najróżniejsze plany. Problem w ich wcieleniu polegał jak zwykle w takich sytuacjach na braku pieniędzy. Toronto mogło liczyć na odrodzenie Ontario Place z wielkich pieniędzy, jakie oferowali inwestorzy amerykańscy w zamian za otworzenie tam dużego kompleksu rozrywki z kasynem włącznie. Ale radni odrzucili ten projekt. Obecnie brany jest wciąż pod uwagę inny dochodowy plan komercyjny. Kondominia dla bogaczy bezpośrednio nad jeziorem, które jednak mimo zastrzyku finansowego znacznie odmieniłyby charakter tego niepowtarzalnego miejsca. Na razie prowincja postanowiła zacząć rewitalizację parku od zagospodarowania zielenią siedmiu i pół akrowego obszaru, który zezwoli na swobodny dostęp do tej części nabrzeża, która była niedostępna przez ostatnie czterdzieści lat. Co będzie dalej, nikt nie wie. Związkowcy opuścili obrady Komisji Trójstronnej, twierdząc, że rząd tak naprawdę nie chce z nimi uczciwie rozmawiać. Donald Tusk z kolei uważa, że szefowie trzech najważniejszych polskich central związkowych usiedli do rozmów po to tylko, by od nich chwilę później odstąpić.
Solidarność, Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych i Forum Związków Zawodowych opuściły posiedzenie Komisji Trójstronnej. Związkowcy twierdzą, że nie są tam potrzebni, ponieważ rząd nie uwzględnia żadnych zgłoszonych przez nie postulatów i realizuje wyłącznie to, czego domagają się pracodawcy.
Na sali zostali ci, którzy będą prowadzić dialog dwustronny, którzy już dawno, że tak powiem brzydko, uszyli koalicję, czyli rządu i pracodawcy, i wszystko robią przeciwko stronie związkowej, czyli pracowniczej. My nie mamy zamiaru dłużej tego dialogu dwustronnego pracodawców i rządu wspierać. Mają teraz wolną rękę, niech sobie robią co chcą. My tego dialogu wspierać już nie będziemy.
Pan minister Kosiniak-Kamysz nie prowadzi prac komisji w sposób odpowiedzialny. Dlatego trzy reprezentatywne centrale związkowe zgłaszają wotum nieufności wobec y, takiego dialogu, wobec y, przewodniczącego Komisji Trójstronnej, wobec ministra pracy. Nie możemy dalej firmować pozorowanego dialogu społecznego.
Nie, nie planuję podawać się do dymisji. No, myślę, że stawianie warunków panu premierowi czy rządowi, jak ma wyglądać skład rządu, żeby prowadzić dialog, no, nie do końca na miejscu. Ja się do dymisji nie podaję.
Jestem y, przekonany, że y, związkowcy dzisiaj przyszli z intencją zerwania tego dialogu, bo przecież już wiele, wiele dni wcześniej zapowiedzieli, że niezależnie od tego, co się będzie działo w czasie rozmów, oni i tak nie są zainteresowani rozmowami, tylko organizacją strajków, demonstracji i zamieszek ulicznych we wrześniu.
Wszystkie trzy centrale związkowe zawiązały wspólny komitet protestacyjno-strajkowy. No i na koniec, jak zwykle, pogoda. Moja żona, która wybrała się na kilka dni do Quebec City, pisze w mailu, że nie ma szczęścia, bo tam ciągle pada. Bardzo prawdopodobne, że ten deszcz przywieje do nas, bo jutro po południu ma padać właśnie. Będzie ciepło, dwadzieścia osiem stopni, bezwietrznie. Imieniny obchodzą Joanna, Bożydar, Cyryl i Władysław. Wszystkim solenizantom wszelkiej pomyślności. Ja już się z Państwem żegnam, życzę miłego dnia. Jan Wichrowski, Codziennik Polonijny.